Zadam pytanie, które mi się nasuwa. Albo nie. <laughs>
To proszę.
Pytam...
Zawsze mogę nie odpowiedzieć.
No tak, ale nie wiem, czy ja powinienem zadawać. Jest chyba w tym pytaniu, bo to jest jakieś to oczekiwanie, o którym tutaj mowa, tak to czuję przynajmniej. Może się mylę. No jest na pewno jakiś wyrzut. Tak, tak.
Rozpracowuję mnie.
Jest dużo goryczy. W tych poprzednich tekstach zauważyłem moment, który jakby rozpędza to wszystko. Jest jakieś odesłanie, dwa obrazy, które gdzieś się spotykają, zderzają i nagle coś rozpędza całą opowieść. I ona dokądś zmierza, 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 kieruje się, ale jakby nie może trafić, ślizga się po powierzchni. Ostatnio jadąc ze znajomym, zresztą chyba tutaj jest Andrzej Mazur, nie widzę, jechaliśmy autobusem właśnie i rozmawialiśmy o tym wymiarze nieobecności, o którym cały czas tutaj wydaje mi się, będziemy się o niego musieli ocierać w jakimś takim standardzie komunikatów. Do czego zmierzam? <laughs> Żeby nie...
Ja czekam cierpliwie.
<laughs> Ja przepraszam, ale tu na poczekaniu staram się dotrzeć istoty. No właśnie pytam się chyba... Nie, no nie mogę tego pytania zadać.
Krzysiu, spokojnie, możesz, ja ci
<laughs>
Może.
pozwalam.
<laughs> Wierzymy w ciebie.
Chcę zapytać o tą jakąś ironię, z którą podchodzisz właśnie do tej nieobecności. Ale nie wiem, w jaki sposób.
No przewalam, tak?
Mhm.
O to ci chodzi. No tak, śrubuję tą nieobecność na każdy sposób, bo o tym jest ta książka, więc jest dużo cynizmu, ironii, tego jest dużo <laughs> więcej. Należy cykl przeczytać od początku do końca, bo to takie czytanie wiersz po wierszu, całość jest, myślę, intrygująca. A pojedyncze wiersze jednak nie oddają istoty, czyli właśnie tego, bo jednak wiersz do wiersza zazębia się jakaś historia o tej nieobecności. I ten Malina to jest taki facet, no jest we mnie, tam to moje poczucie, ale no życie jest życiem, zatacza takie koło, nie inne. Wracam gdzieś tam się to wszystko kłębi, więc No nie daje wam tam dużo, znaczy no nie daje, znaczy nie ma tam spokoju, tak? Takiego jednak. No daje wam popalić trochę, ale myślę, że nie mocno. Nie wiem, czy to satysfakcjonuje.
Chyba nie, na razie jeszcze nie.
No ja to zawsze lubię wymijające odpowiedzi.
Ja poproszę jeszcze o kilka tekstów, żebyśmy mogli wejść głębiej.
Nie?
Tak.
Aha. To może teraz <clears throat> przeczytam coś z następnego tomiku pod tytułem Kolejność stron. Tytuł bierze się, wszystkie te wiersze nawiązują do Carlosa Fuentesa, do jego Terra Nostra. Jest tam kilka cytatów w moich wierszach. Stąd te kolejności tworzą pewien taki szereg zdarzeń. Przeczytam kilka. Myślę, że Państwo, chciałabym wiedzieć właśnie, czy to, do czego dążę w tych wierszach, jest jasne.
Teraz to będą teksty z najnowszej książki, tak?
No tak, najnowsza jest w tej chwili w druku, a z najnowszej wydanej.
No ja rozumiem, ale najnowszej wydania.